Witam Was, jestem na Turbaczu. Akurat tak się złożyło, że spotkałem tutaj Piotra Biernawskiego, czyli zwycięzcę tegorocznego rzeźnika. Pomyślałem, że dobra okazja, żeby przedstawić jego sylwetkę, pokazać, jak żyje, jak trenuje. Piotrek, ty w ogóle wywodzisz się z kolarstwa, tak?
Tak jest. O ile można to tak ująć, bo w kolarstwie też byłem około 3 lat. 3 lata jeździłem.
Ale jak na poważnie, to i w jakim wieku?
Ścigając się 3 lata, a jakieś 2 lata, 3 lata turystyka do tego rowerowa.
A to jak zacząłeś się ścigać, to jaki miałeś wiek? W jakim wieku to zacząłeś?
To był dokładnie rok 2009.
A to ile miałeś lat wtedy? To nie byłeś już młodziakiem, tak?
Ile miałem lat? Nie byłem w życiu. To było 8 lat temu, czyli miałem 32 lata już. Ja już byłem za stary na kolarstwo.
A, no czyli ty się nie wywodzisz w ogóle z jakiegoś żadnego sportu wyczynowego, tak?
Nie, nie.
To stajesz się coraz lepszy. Ten rzeźnik jest jakimś tu wskazaniem, że jest coraz lepiej.
Jest, jest. No w wieku 40 lat ciężko już mówić o jakimś rozwoju specjalnie, ale w tamtym roku też był taki rok zwątpienia, bo nie było progresu. Ewidentnie zły trening chyba, może za duże oczekiwania. W tym roku jest progres i to jest progres i na płaskim bieganiu, gdzie nie biegam płaskich biegów zasadniczo treningowo w ogóle od roku, i na biegach górskich, gdzie mi się wydaje, że stosunek moich wygranych do reszty biegów jest większy niż do tej pory, więc wydaje się, że jakiś progres jednak widać.
A to mnie zaciekawiło, w jaki sposób mierzysz to, że jest progres na płaskim bieganiu. Biegasz jakieś płaskie biegi?
Tak, taka nasza tradycja moja, bo Piotrek już wymiękł w tym roku, jest półmaraton Marzanny, czyli taki pierwszy półmaraton duży w Krakowie, gdzie poprawiłem czas z zeszłego roku o minutę ponad. No może nie są to jakieś super szybkości, no ale mówię, dla kogoś, kto biega 4 lata w wieku 40 lat, czas 1:15 na trudnym maratonie, półmaratonie, przepraszam, to uważam, że jest nieźle.
Aha.
Szczególnie jak na amatora, mówimy cały czas o amatorce pełnej.
A ty w ogóle, nie wiem, kiedyś jak byłeś jeszcze młodszym człowiekiem, który nie biegał, to pamiętasz, jakie miałeś jakieś wyniki na 1000 metrów? No bo pewnie w szkole gdzieś tam...
Chyba w podstawówce to były wyniki rzędu między 3:10 a 3:20. No taka typowa amatorka.
A, no to byłeś... Nie no to 30 czy 20 w podstawówce, no to już byłeś w czołówce.
No możliwe, ale w podstawówce graliśmy w kosza.
Opowiedz trochę o tym, jak ten twój trening wygląda, czy to jest jakoś planowane z dużym wyprzedzeniem, czy to jest tak, wiesz, ad hoc po prostu?
No właśnie, my jesteśmy z Piotrkiem obaj takimi biegaczami.
Bo ty mówisz cały czas z Piotrkiem, to znaczy z
Tak, bo my trenujemy w gruncie rzeczy 50 przynajmniej procent treningów robimy wspólnie. To się z Piotrkiem Huziorem, z którym biegliśmy rzeźnika.
Piotrkiem czy z kim? A, że...
Więc to też jest taka historia, ten nasz team jest taki rzeczywiście team. Biegamy, biegamy, jeździmy na rowerze wspólnie od W sumie już prawie 10 lat, więc można powiedzieć, że to jest taka prawdziwa drużyna. Rzeźnika, jak biegliśmy drugi raz, żaden z nas nie myślał, żeby z kimś innym pobiec. Chociaż mamy nowego chłopaka też z kolarstwa w drużynie naszej, z którym pewnie i jeden, i drugi z nas zrobiłby lepszy wynik, bo chłopak jest mocniejszy, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że biegamy razem, trenujemy razem. A jak trenujemy? Ja to nazywam rympał. Jesteśmy totalnymi amatorami i tego się trzymamy cały czas. Ja się bawię bieganiem, po prostu bawię się bieganiem. Jeżeli chcę pobiec w Tatry, załóżmy na to, na 5 godzin biegnę w Tatry. Jeżeli chcę pobiec nad rzekę na pół godziny, to robię. Nie mam żadnych planów treningowych. Generalnie trzymam się tylko jednego wskaźnika, czyli ilość godzin tygodniowo. I to jest w zasadzie wszystko.
No i to jest jaki wskaźnik? Ile to wychodzi ci tych godzin tygodniowo?
W tamtym roku to było około 12 godzin i może stąd te słabsze wyniki. W tym roku to jest 8 godzin średnio i plus minus godzina. Razem z zawodami oczywiście, to jest już cały tydzień, więc no nie jest to dużo, ale widzę, że jednak wyniki to są, poprawiły się wyniki, ja się czuję bardziej wypoczęty, czuję się po prostu mocniejszy i bardziej mi się chce. Więc jak widać nie warto przesadzać.
Ale to jak idziesz w te góry, czy biegniesz w te góry, to jest wtedy masz taki dzień, że zakładasz, no to dzisiaj to będzie mocne, a dzisiaj to będzie spokojne. Jak to wygląda?
Tak, tak. Bardzo często sobie tak zakładam. Jak wieczorem dnia poprzedniego czuję się dobrze i sobie wymyślę, że gdzieś szybciej pobiegnę, to nieraz jest taki plan, że robię bardzo szybkie wybieganie, czy bardzo szybki bieg, ewentualnie jakieś odcinki gdzieś szybciej biegam. Pod warunkiem, że rano nadal mi się chce, bo czasami rano jednak człowiek wyjdzie z auta, zaczyna biec i czuje, że to nie jest to, to wtedy sobie odpuszczam. No, wtedy biegnę sobie jakiś wolniejszy trening, spokojny i też nie ma w tym żadnego problemu.
Ale to ty biegasz zawsze w górach, czy czasami też płaskie biegi robisz?
W zasadzie od zeszłego roku tylko góry.
I to są takie, bo ty mieszkasz w Nowym Targu, tak?
Tak jest.
Czyli twoje takie typowe trasy to są gdzie? Jakbyś tak nam w skrócie powiedział, w jakim kierunku?
Tutaj, gdzie jesteśmy, to jest, tak jest.
A, czyli na Turbacz.
No, najbliższa góra, najwyższy szczyt lokalny i można zrobić na 15 kilometrach, czy nawet 12, te 600-700 metrów przewyższenia. To czasami robię też biegi przez Turbacz na Stare Wierchy, czy do Koninek, czy zaczynam na Rdzawce na przykład, albo w Rabce, różnie. Generalnie staram się codziennie inaczej biec. Czasami biegam po totalnych chaszczach, lecę pozaszlakowo, po jakichś zwózkach drzewa i tak dalej, i tak dalej, ale dzięki temu tutaj mam teren. W takich miejscach byłem, że pewnie oprócz tych ludzi, którzy to drzewo rżną po lesie, nikt tam nie był.
Ale to myśląc, to mnie jeszcze ciekawi, jak myślisz o tym mocnym treningu, czy zawsze to jest po prostu ciągły odcinek od jakiegoś miejsca do jakiegoś miejsca, czy na przykład to jest jakiś tam, nazwijmy coś w rodzaju interwału, że tam minuta mocno, minuta słabiej, jak to jest w ogóle?
Też bardzo różnie. To jest dość śmieszne, bo używamy serwisu Strava, na którym jest mnóstwo segmentów. Sami tych segmentów nie robimy, ale często korzystamy z tych, które są zrobione i nieraz to one warunkuje to, gdzie jak sobie biegamy. Jeżeli jest jakiś długi podbieg, nawet na 40 minut czy godzinę, to nieraz robimy takie długie podbiegi, ciągłe.
Czyli w rezultacie robicie wyścig na 40 taki minutowy, tak?
Tak, tak.
Żeby sprawdzić się, czy jesteście mocniejsi niż ten, kto zrobił to wcześniej, tak?
Tak jest, dokładnie tak. I nieraz robimy to w tygodniu między zawodami, czyli zawody w weekend, w tygodniu jakieś takie właśnie zabawy, po czym znowu zawody. Więc dość ostro czasami bywa.
A najdłuższe w ogóle, nazwijmy to treningi, no nie wiem, czy tam, no można powiedzieć, że treningi, tak? Jak wychodzisz w góry, to zawsze to już można powiedzieć, że to jest trening, a nie spacer, tak?
Tak jest, tak jest.
No to najdłuższe takie treningi to jak długo u Ciebie trwają?
No nie robimy bardzo długich treningów. Ja myślę, że w Tatrach czystego biegania to jest do 4 godzin, nie więcej niż 4 godziny, 3-4 godziny max. A z reguły to jest około 2,5 godzin do 3. To jest taki standard nasz, czyli na przykład jak pod Rzeźnika się przygotowywaliśmy, to nie biegaliśmy dłuższych biegów tak naprawdę niż 3 godziny. W tym roku w ogóle w Tatrach mało biegaliśmy, więc i te treningi mieliśmy krótsze. Tatry są fajne, bo w Tatrach można robić treningi długie i to nie jest nudne. Po lesie, po Gorcach mimo wszystko po 3 godzinach może się to trochę już dłużyć bieganie.
No to na przykład taki jakiś długi trening, który robicie w Tatrach, to jest jaka ta trasa? Tak, daj przykład. Taki fajny, który sobie planujesz na przykład, nie no właśnie 4-godzinny trening, to gdzie byś zaczynał i kończył?
4 godziny. 4 godziny trening zrobiliśmy na przykład, wybiegliśmy z Kuźnic, pobiegliśmy na Krzyżne, z Krzyżnego zbiegliśmy przez Pięć Stawów i przez Przełęcz, teraz nie chcę mówić.
Znaczy z Kuźnic wybiegliście i przez Murowaniec musieliście przebiec, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest. I przebiegliśmy na słowacką stronę przez zamkniętą, no niestety przełęcz, więc cicho to mówię, na stronę słowacką do Doliny Cichej, gdzie z Doliny Cichej wybiegliśmy z powrotem na Kasprowy i zbiegliśmy z Kasprowego z powrotem do Kuźnic. I to jest trasa na 30 jakieś 5 kilometrów, czyli takiego biegania po Tatrach, no to już jest ponad 4 godziny, no bo tam tempo 7,0 przy takim dystansie to już trzeba biegać, to już nie można chodzić zbyt dużo.
No. A słuchaj, a teraz przechodząc do Rzeźnika, bo czy uważasz, że to jest twój w tym momencie największy jakiś taki sportowy sukces?
Myślę, że tak. Myślę, że bez dwóch zdań takiego sukcesu nie osiągnęliśmy do tej pory. No mimo wszystko jest to bieg, który jest znany, myślę, każdemu, kto w ogóle interesuje się w jakimkolwiek stopniu sportem. I w zasadzie chyba żaden inny bieg w Polsce, szczególnie górski, nie może o sobie coś takiego powiedzieć, że wszyscy go znają. No rzeźnik to jest rzeźnik, wszyscy wiedzą, wszyscy znają, więc
No tak, ale to też jest może kwestia tego, że on jest od wielu lat i że trochę, i on był pierwszym takim, bo tak z punktu widzenia jakiejś może takiej, nazwijmy to, elitarności, to na przykład bieg Granią Tatr jest może bardziej jakiś taki, no...
tak jest. Myślę, że jak najbardziej. Myślę, że tak. Pod względem sportowym myślę, że Rzeźnik nie jest jakimś super, super biegiem, no ale jednak pod względem medialnym to jest Rzeźnik, potem długo, długo nic i dopiero cała reszta, więc pod tym kątem medialnie jest to na pewno nasz największy, największy sukces. A czy sportowo, no szczerze mówiąc musiałbym się zastanowić. Nie wiem, musiałbym się zastanowić.
Okej, a powiedz, czy były, no, mieliście, ile na mecie mieliście przewagi nad drugim zespołem?
Prawie 25 minut.
No to, ale w trakcie zdawaliście sobie sprawę, jak ta wasza przewaga wygląda, bo chyba od początku mieliście przewagę, byliście jako pierwsi, tak?
Na początku przewaga nie była duża, bo na pierwszym punkcie, czyli na 32 kilometrze to chyba było 5 minut, na 50 kilometrze to było 6 minut, więc ta przewaga nie była.
A czy wy raczej myśleliście o przewadze nad tym drugim zespołem, czy porównywaliście się do jakiegoś wyniku z poprzedniego roku?
Porównywaliśmy się przede wszystkim do Piotrka Hercoga i Miłosza Szcześniewskiego. Na bufecie na 50 kilometrze, jak nam powiedziano, że mamy dobry czas, to pierwsze pytanie, które zadałem, to było, a jaki jest czas w porównaniu do Piotrka z zeszłego roku? <laughs> Więc raczej się porównywaliśmy do Piotrka i Miłosza.
Aha. Czy w związku z tym, że musieliście utrzymywać takie tempo, to czy były jakieś problemy typu, nie wiem, jakieś kryzysy, czy raczej to było cały czas na luzie?
W tym roku było na luzie. No ja zawsze mam kryzys na 40 kilometrze, nawet jak biegnę wolno, więc w zasadzie nie ma tutaj zależności wolno, szybko, na 40 kilometrze mam kryzys, ale to jest taki kryzys, który trwa powiedzmy te 3-5 kilometrów i w tym roku bardzo łagodnie minął mi ten kryzys, czyli w zasadzie Piotrkowi tylko powiedziałem, że przez te parę kilometrów lecimy kapeczkę wolniej, powiedzmy te 50 sekund na kilometr wolniej, ale jemu w zasadzie nie trzeba powtarzać, bo on i tak o tym wiedział, więc on miał kryzys na końcówce już trochę słab siłowo na tych ostatnich mocnych podbiegach, czy już podejściach, bo to już były rzeczywiście podejścia, ale też wiedziałem, że sobie z tym poradzi, więc raczej nie specjalnie się tym przejmowaliśmy.
A on też miał jakieś kryzysy? Aha.
Wszystko pod kontrolą.
Ale to można powiedzieć, że tak się nie wyjechaliście zupełnie, tak? Żeby po prostu leżeć za metą, tak?
Nie, nie. Znaczy tak naprawdę fason trzymaliśmy do 60, nie 60, 70 gdzieś kilometra i w którymś miejscu, jak przez asfalt przebiegaliśmy, ktoś nam krzyknął, że mamy 3 minuty przewagi nad następną drużyną. Oczywiście była to nieprawda, ale nie wiem, ktoś nam takie informacje udzielił i wtedy się nerwówka trochę zaczęła, wtedy zaczęliśmy szarpać i to nas wymęczyło, bo jednak 500 jest takie podejście, gdzie jest 500 metrów do góry na jednym podejściu, do mety kilka kilometrów, a jest informacja zresztą 3 minuty, to spokojnie można stracić miejsce.
No tak. Zwłaszcza, że przedtem wiedzieliście, że było więcej, tak?
Tak, więc tam rzeczywiście było trochę nerwowo, oglądaliśmy się za siebie, No ale jak już byliśmy na końcówce podejścia i rzeczywiście nikogo za nami nie było widać, to już trochę odpuściliśmy, już trochę tak luźniej do tej mety biegliśmy. Myślę, że teraz już po Śnieżce przeniesiemy się w Tatry. No teraz już pogoda będzie lepsza zdecydowanie. Zresztą w tym roku w Tatrach była fatalna pogoda, bo się bardzo długo śnieg utrzymywał i jeszcze ten śnieg spadł w maju chyba, więc było ciężko, ale w tym roku się już, znaczy w tym roku, teraz się przeniesiemy w Tatry i już będziemy w Tatrach biegać, no myślę przynajmniej raz w tygodniu. Takie wybieganie właśnie koło 25-30 km będziemy robić.
A ty biegałeś już Grań Tatr?
Biegałem.
No i w relacji do czołów, do zwycięzcy byłeś na którym miejscu byłeś?
Na 11 zdaje się. Przy czym straszliwie zawaliłem z butami. Tam na Krzyżnem złapała nas burza, akurat jak my przebiegaliśmy. I to też wyszło tak, że my mieliśmy już Krzyżne mokre i na zbiegu z Krzyżnego mokre, a chłopaki przed nami mieli jeszcze suche, a za nami już suche. I to była pierwsza rzecz, a druga była taka, że zawaliłem tak strasznie z butami. Miałem buty, które kompletnie się nie trzymały po mokrym. No już była taka sytuacja, jak Łukasz Zdanowski mnie wyprzedzał na koło schroniska na piątce i po płaskim kawałku trasy on mnie wyprzedzał, a ja nie mogłem biec, bo się ślizgałem po płaskim kawałku trasy. I to było po prostu, ja już się sam z siebie śmiałem tam, że to jest po prostu jakiś horror. No ja tam straciłem z Krzyżnego na zbiegu do Wodogrzmotów. No liczę, że przynajmniej około 50 minut na samym tym jednym zbiegu straty.
O.
Więc tam już miałem po biegu, więc
Ale może to też była kwestia tego, że już byłeś tak, nie wiem, zmasakrowany mięśniami, że w ogóle bałeś się, wiesz, noga nie kontrolowała.
nie, nie, nie. Nie, z Rafałem Gaczyńskim biegliśmy na Krzyżne i mu powiedziałem, że ja pobiegnę przodem, poczekam na niego, bo byłem zdecydowanie w lepszym stanie. On mnie na zbiegu dogonił, zostawił mi swoje kije, ja byłem bez kijów i mi zostawił te swoje kije, bo widział, co się ze mną dzieje i mówi, masz moje kije, bo ja sobie poradzę, a ty widzę, po prostu się zaraz tu zabijesz, bo naprawdę no, równie dobrze mógłbym po lodzie tam biec. No, było...
A to zdradzisz, co to były za buty?
Stare Adidasy, Kanadie Elite na twardej podeszwie, która no, na suchym jest fajna w Tatrach, bo dobrze chroni stopę, ale na mokrym. Zmieniłem buty dopiero na Wodogrzmotach, no ale to już było po zawodach.
Aha. A teraz masz jakieś już przemyślenia na temat tego właśnie, jakie to będą buty?
Coś na Vibramie. Ja już dorosłem do tego, żeby wiedzieć, że w Tatrach tylko Vibram. W zasadzie nie rozważam innego buta. Nie wiem jaki but, ale na pewno na Vibramie.
Aha. A, no to jeszcze, ale jeszcze nie wiesz do końca, tak? Co to będzie?
Jeszcze nie wiem do końca, co to będzie. Myślę, że Salming. Mam przyjemność teraz w Salmingach biegać, więc myślę, że Salming, a też but na Vibramie oczywiście.
A no dobra, słuchaj, a ostatnia taka sprawa, która trochę już jest jednak niezwiązana wprost z bieganiem, to twoje fotografowanie. Ja ci się przyznam, że w ogóle uważam cię za jednego z najlepszych górskich fotografów, jakich w ogóle znam. Jak pierwszy raz zobaczyłem twoje zdjęcia i publikując czasami jakieś posty, wrzucałeś jakieś zdjęcia, no naprawdę byłem zawsze, nawet się pytałem kiedyś ciebie, jakim to jest aparatem, bo się zastanawiałem, czy to może jest kwestia sprzętu, czy coś, no ale jakby nie było, no masz naprawdę jakieś no wybitne umiejętności patrzenia i wydaje mi się, że czy ty się jakoś zawodowo tym też zajmujesz?
Nie, fotografią nie. Chociaż też nie do końca się zgodzę z tymi zdjęciami. Mi się wydaje, że to jest kwestia nie tyle umiejętności fotografowania, co bytności w górach. Czyli jeżeli ktoś ma ze sobą aparat, tak, jak ktoś ma ze sobą aparat, jest często w górach, to siłą rzeczy jakieś zdjęcie mu musi wyjść.
Że to jest trochę samograj, tak?
No chyba że już ma kompletnie dwie lewe ręce i nie bardzo umie obsługiwać sprzęt, ale w każdym innym wypadku myślę, że to jest kwestia po prostu być, a nie umieć. Jak jest człowiek na miejscu, to musi coś fajnego wyjść.
A to teraz, jak biegniesz w góry, to jaki bierzesz ze sobą aparat? Jakiej wielkości to jest? Co to jest w ogóle? To ciekawy jestem.
W tym momencie używam systemu Micro 4 trzecie. To jest Panasonic GM1, czyli to jest najmniejszy systemowy aparat, nie licząc jakiegoś tam Pentaxa,
Ale to ze zmiennym obiektywem?
z wymiennym obiektywem. I mam do tego obiektyw, możesz wierzyć albo nie, za 300 zł. Plastikowy obiektyw za 300 zł, którym robię takie zdjęcia. Jest to rybie oko Olympusa. Do tego mam obiektyw 20 mm, bardzo dobry obiektyw Panasonica ze światłem 1.7. No, ten obiektyw jest niestety trochę większy, więc rzadziej go ze sobą biorę, ale zdjęcia robi fantastyczne. W ogóle system uważam, że jest świetny. No, oprócz tego używam Panasonica
Ale to twój sekret na takie zdjęcie jest trochę właśnie taki, żeby mieć taką krótką ogniskową, tak?
TZ70.
Żeby to obejmował bardzo duże panoramy, tak?
Tak, generalnie nie wiem, czy wiesz, ja też mam stronę z panoramami, robię panoramy często i mam mnóstwo panoram z Tatr, no, robię panoramy już ponad 10 lat i tych panoram mam kilkaset z różnych miejsc w Tatrach, więc to też takie trochę zboczenie, że jestem zdecydowanie zwolennikiem szerokiego kąta, rybiego oka nawet. Lubię krzywy horyzont, lubię to wszystko takie zagięte do środka, a niekoniecznie lubię zoomy. No ale tak jak mówię, czasem mam ze sobą taki aparat mały z zoomem i jakąś kozicę, jak się robi coś w ten deseń, no niestety nie zrobimy tego rybim okiem.
Ale to rozumiem, że Grań Tatr będzie bieg bez aparatu.
W tym roku bez. 2 lata temu biegłem z aparatem. <laughs> Tak jest.
Naprawdę?
No ludzie nie wierzyli mi w to, że wezmę aparata. Miałem ze sobą, zrobiłem trochę zdjęć. Dopiero chyba na Murowańcu zostawiłem aparat. Już na przepaku stwierdziłem, że tam już dalej nie będę robić i może słusznie. Bo mógłbym go rozbić, bo tak jak mówię, na zbiegu skrzyżnego chyba się 2 razy wywróciłem i szkoda by było tego aparatu.
No dobra, Piotrek, dziękuję bardzo i wiesz, powodzenia i no, niech moc będzie z tobą.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Pozdrawiam.